Witamy Was bardzo serdecznie. Z tej strony Kamil.
I Rafał.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o filmie Netflixa Cząstki kobiety. Filmie, który wygląda, jakby stworzony idealnie pod sezon festiwalowo-nagrodowy. I prawdopodobnie takie były zamysły, aby zgłosić go, aby rozpocząć jego kampanię, ale do tego jeszcze przejdziemy. Cześć Rafale. Co sądzisz w ogóle o tym, że Netflix tak mocno wstąpił, czy próbuje wstąpić w ogóle w tę przestrzeń festiwalowo-nagrodową?
Jakby to jest naturalna droga rozwoju dla Netflixa ze względu na to, że no ta platforma mm, skupuje treści, produkuje bardzo dużo treści, no jakby nie przez przypadek stała się tutaj jakby główną platformą streamingową w ogóle na świecie. Tylko że Netflix do, jak, do niedawna był kojarzony głównie ze śmieciowymi produktami, które możesz sobie odpalić do kotleta i nawet się nie, nie angażować w to. I dzięki temu, dzięki tej bazie filmów właśnie no, stał się t- tym potentatem tutaj w, światowym. I wydaje mi się, że to jest naturalna droga, że musieli coś zmienić, musi, chcąc rywalizować z coraz większą ilością platform, które się pojawiają, muszą też jakby się rozwijać, nie mogą stać w miejscu. I wydaje mi się, że ta droga festiwalowa, powiedzmy to, no bo wiadomo, oni nie będą, nie mogą rywalizować z wielkimi blockbusterami kinowymi, więc wydaje mi się, że ta droga festiwalowa, ta droga filmów, o których się mówi, o których jest głośno, które są nagradzane, które przynajmniej albo przynajmniej nominowane, wydaje mi się, że to jest dobra droga i fajnie, że coraz więcej tak, tego typu produkcji albo Netflix skupuje, albo po prostu produkuje.
Mhm. Okej, i teraz przejdźmy już bezpośrednio do samych cząstek kobiety, czy po angielsku Pieces of a Woman, bo jest to film niezwykle hmm, skromny w rozumieniu tego świata, tego jak nam przedstawia całą historię, ale jednocześnie bardzo oschły i dramatyczny, dramatyzujący bardzo mocno całą sytuację, no i w sumie słusznie, no bo e, fabuła wygląda następująco.
Mhm.
Mamy sobie parę naszych głównych bohaterów, czyli Martę i Seana. Marta jest tuż przed porodem i e, pomysł na narodziny ich córki jest taki, aby poród odbył się w domu. I fantastyczne jest to, jak ten film się rozpoczyna, bo mamy pierwsze trzydzieści minut jest poświęcone sceną, jak dochodzi do narodzin córki naszej pary partnerów, bo, to, bo nie są małżeństwem. I dopiero po trzydziestej minucie w ogóle otrzymujemy kartę z tytułem filmu. To jest też fantastyczne mm.
Mhm.
zagranie. I ten pierwszy, i to, to jest coś bardzo charakterystycznego dla prowadzenia tej, tej historii. Pierwsze trzydzieści minut widzimy ewidentnie, że para naszych przyszłych rodziców e, się kocha, troszczą się o siebie. E, cały ekran, kolory, które są przedstawiane podczas tego segmentu, to są ciepłe kolory, oddające też tę aurę oczekiwania, miłości, ale też tego strachu, co zaraz się wydarzy i z czym będą musieli się mierzyć. I widzimy ewidentnie, jak ta para, jak ta para się uzupełnia, prawda? Jak, jaki tworzą związek i też y, widzimy to w bardzo naturalny sposób ich relacje oraz w sposób bardzo naturalistyczny to, jak na świat przychodzi dziecko.
Mhm.
I to jest coś, co faktycznie sprawia, że to jest film dla dorosłych.
Zdecydowanie. To jest, tak, te pierwsze trzydzieści minut faktycznie są najbardziej, przynajmniej dla mnie były najbardziej angażujące. Tak jak powiedziałeś, bardzo naturalistyczne. Mam wrażenie, że pierwszy raz w ogóle w kinie widziałem w taki sposób pokazany poród, w taki dosłowny i w tak długi. Fantastycznie też jest jakby ta kamera w tym domu, ona się przemieszcza z naszymi bohaterami, tam jest bardzo mało cięć, ale też nie wszystko jest pokazane, w sensie nie, nie jest to aż tak dosłownie pokazane, tylko po prostu mamy te, mamy te postacie. Ja czułem jakby przez te pierwsze trzydzieści minut aż ból tej bohaterki i po prostu aż, no, czułem się nie, niekomfortowo, bardzo mi się niekomfortowo oglądało te pierwsze trzydzieści minut. I tu przejdę może do mojego pierwszego problemu, który mam z tym filmem. Tutaj się nie zgadzamy, bo, bo mówiłeś mi, że, że ty nie masz z tym problemu, ale właśnie nie, nie potrafię się zaangażować w dalszą część tego filmu, ze względu na to, że y, dalsza część jest dużo bardziej, ze względu na to, co się wydarzyło, y, jest dużo bardziej surowa, dużo bardziej oschła, te kolory są faktycznie dużo bardziej wypłowiałe, takie zimne. Y, I ta nasza, ta tutaj relacja naszych głównych bohaterów zaczyna się też dużo bardziej zmieniać. No oddalają się od siebie oczywiście, bo no, tra- tragedia, jakiej doświadczyli, sprawia, że no, zamykają się w sobie. Dużo bardziej Marta się zamyka niż, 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 niż ta postać Shia, Shia LaBeoufa.
Sean.
Tak, więc... Tylko że właśnie tutaj nie ma emocji w tej dalszej części. Znaczy one się pojawiają później i w finale, ale jakby ten środkowy akt jest zupełnie wyprany z emocji. I ja wiem, że taki był pewnie zamysł na ten film i zamysł na, na prowadzenie tych postaci. No niemniej jednak ja nie potrafiłem się tutaj zaangażować.
Ja mam wrażenie, że tutaj właśnie jest wyraźny podział, gdzie ta pierwsza część związana z oczekiwaniem i z radością naszej pary jest przedstawiana w ten sposób, a później po ty, tym wydarzeniu, do jakiego dochodzi, po tej tragedii, widzimy ewidentnie, co się zmienia, jak oni się zamykają w sobie, ale to też dlatego, że każdy z nich ma inne oczekiwania co do tego, co teraz się wydarzy.
Mhm.
Bo mamy tutaj oczywiście Martę i Seana, mamy też matkę Marty, która też ma dużo do powiedzenia w kwestii tego, jak wygląda związek jej córki i też jak wygląda życie jej córki.
Mhm.
Ale widzimy ewidentnie, że to nie jest tak, że oni przeżyli tragedię i teraz wspólnie będą próbowali pozbierać się po niej. Każdy z nich ma inne podejście do tego, jak należy się wydobyć z tego dna, na którym się znaleźli po tym, co się wydarzyło, prawda? No bo to widzimy na przykładzie tego, jak do, chcą dochodzić sprawiedliwości po tym, co się stało.
Tak.
To widzimy na przykładzie tego, jak ich stosunek do świata zewnętrznego się zmienia, co chcą na przykład zrobić z ciałem swojej na- narodzonej córeczki, która bardzo szybko zmarła, prawda? Widzimy tutaj już nieporozumienia na tle takim bardziej etyczno-filozoficznym też bardzo mocno. I oni z, z powodów oczywiście tego, co się wydarzyło, się od siebie oddalają, ale też wydaje mi się, że dostrzegają, jak różne podejście mają do tych spraw, z którymi muszą się teraz zmierzyć i jak mocno nie mogą się dogadać w kontekście tego, bo to są bohaterowie, nasi bohaterowie mimo wszystko są przedstawiani bardzo emocjonalnie, że są bardzo emocjonalni, ale wyłącznie w kontaktach ze sobą.
Tak, tak, tak.
Dla świata zewnętrznego można przypuszczać, że wszyscy traktują ich jako bardzo suchych, zimnych, osłych, ale widać ewidentnie, że oni kiedy są w swoim zamknięci, w swoim domu, to przeżywają to, co się stało bardzo mocno.
Tak.
I to jest też taka rzecz, która powoduje, że ten film jest bardzo ciekawy, bo po raz kolejny my mamy wgląd w to, jak z taką tragedią radzi sobie para wewnątrz, prawda?
Mhm.
To, że oni wydają się radzić z tym wszystkim na zewnątrz, to jest jedna kwestia, ale to, jak czują się w środku, to jest zupełnie coś innego. I ten film próbuje nam to pokazać, bo y, też przez to, że każda z postaci jest zupełnie różnym charakterem, innym charakterem, oni inaczej przetwarzają to, co się stało. Każdy próbuje zrobić to na swój sposób. I często, często no, wygląda to w ten sposób, że nie są kompatybilni e, w kwestii radzenia sobie z traumą.
Tak, tutaj jeszcze bardzo ciekawe jest właśnie to wszystko, o czym mówisz, to się oczywiście zgadzam, ale jakby podejście tych bohaterów i jakby ich pokazanie ich w kontraście do tego świata zewnętrznego, czyli y, mamy sceny, gdzie, gdzie Marta idzie do jakiegoś sklepu i jakaś tam koleżanka matki ją zaczyna pocieszać i widzimy jej reakcję na to, y, widzimy jej, jej stosunki z siostrą, jej stosunki z matką, widzimy, jak to wszystko się zmienia, jak ona... No, widzimy jakby jej reakcję na to wszystko. Widzimy, że ten cały świat dookoła jej współczuje i to jest oczywiście tutaj każdy próbuje wtrącić swoje jakby swoje tam dopowiedzieć do tej historii. Natomiast jakby nie o to jej chodzi. I jakby to wszystko, te wszystkie nagromadzenia, tych, wszystkie, tych wszystkich ciotek, babek, które się tam nad nią litują, jakby mam wrażenie, że to ma swoje ujście w finale. I finał jest faktycznie angażujący. Chodzi mi o samą już sprawę sądową, która jest, która jest w finale. I to jest naprawdę bardzo angażujące. Wszystkie te emocje się tam kumulują i Vanessa Kirby jest tam fantastyczna moim zdaniem. Jej monolog, jej zachowania, jej gra aktorska jest fenomenalna. I tak jak mówiłem, wszystko właśnie, wszystkie te emocje nagromadzone, czy też powstrzymywane, które w drugim akcie są powstrzymywane, tam znajdują ujście.
Tak, bo wydaje mi się, że my oczekiwaliśmy, taki zwyczajny widz będzie oczekiwał zupełnie czegoś innego po tym finale. Będzie oczekiwał tego, że sprawiedliwość będzie miała miejsce, że ci, którzy powinni zostać ukarani, zostaną ukarani.
Mhm.
A nie jest tak naprawdę, bo pytanie, bo cały czas tak, nie wie, tak naprawdę nie wiemy, kto zawinił i kwestia tego, kto popełnił błąd, kto nie podjął właściwej decyzji, prze, przewija się przez cały ten film, prawda?
A tak nie jest.
Bo to wcale nie jest tak oczywiste, że to ta położna, która odbierała poród, popełniła błąd.
Mhm.
Wcale nie. I to jest też bardzo, bardzo ciekawa kwestia. Ale ja bym chciał jeszcze poruszyć, poruszyć kwestię tych wielu takich metafor, wielu symboli, które pojawiają się przez cały ten film, bo jest ich naprawdę sporo. Może metaf- symbole, metafora to coś pomiędzy, bo film jakby...
Mhm.
Akcja filmu dzieje się na przestrzeni siedmiu bodajże miesięcy. Od, a później jest w, epi- w epilogu...
Września do kwietnia chyba.
Tak, i później w epilogu mamy duży przeskok w czasie, nieważne.
Mhm.
I każda, każda nowa sekwencja rozpoczyna się datą na ekranie, ale w tle widzimy most, który jest budowany w Bostonie. Bo Sean jest odpowiedzialny za... Nie jest architektem, on jest raczej robotnikiem, ale bardzo mocno zaangażowany w tworzenie mostu. I yy, w ogóle film otwiera nam scenę, w której on mówi, że musimy się pospieszyć z budowaniem tego mostu, bo ja chcę, żeby moja córka była pierwszą osobą, która przez, przez gotowy most przejedzie, prawda? I to cały czas tam jest pokazywane w trakcie filmu, jak ten most w miarę posuwania się fabuły i w miarę tego, jak mm, oni nie potrafią lub potrafią godzić się z tym, co się wydarzyło i jest budowany.
Mhm.
No i oczywiście w finale widzimy, jak ten most faktycznie został zbudowany i otwarty. No ale nasza para nie przejedzie tym mostem ze swoją córką. To jest jedna rzecz. Bardzo, ale to bardzo podobał mi się motyw jabłek. To znaczy dopiero w finale nasza główna bohaterka ma cały czas obsesję na punkcie jabłek. Chodzi do sklepu, wącha, bawi się pestkami, później postanawia sadzić, prawdopodobnie posadzić jabłonie i nie wiem tak naprawdę dlaczego. Nie, wie, nie mamy pojęcia dlaczego, bo nie jest to nam w żaden sposób pokazane. Dopiero w finale dowiadujemy się dlaczego i dlaczego ten symbol jabłka jest tak istotny. To wydaje mi się na tym poziomie właśnie symbolicznym było fenomenalne.
Tak, zgadzam się. Faktycznie jest, jest to ciekawe, ale ja chciałem jeszcze o czymś innym, bo jakby ten film stoi aktorstwem. Jakby tu fabuła, scenariusz nie jest aż tak istotny. Istotne są te kreacje głównie naszych, naszych głów, głów, głównych bohaterów, czyli Marthy i Seana, w których wcielają się Vanessa Kirby i Shia LaBeouf, którzy robią fantastyczną robotę, są bardzo autentyczni w tym, właśnie jakby fantastycznie oddają tą oschłość do świata zewnętrznego i tę, tą burzę emocji, która towarzyszy tym bohaterom w relacjach między sobą. Jakby film miał premierę na festiwalu w Wenecji w, we wrześniu zeszłego roku, na którym Vanessa Kirby dostała nagrodę dla, dla najlepszej aktorki, więc jakby to chyba mówi samo za siebie też o, o, odnośnie tego filmu. I ta relacja ich właśnie i jakby... Ale mo- może Shia LaBeouf trochę mniej, ale jakby Vanessa Kirby dźwiga ten, ten film na swoich barkach i wydaje mi się, że gdyby nie ona, to gdyby tutaj wstawi- wstawić kogokolwiek gorszego, czy jakąś mniej charyzmatyczną aktorkę, to, to mogłoby tak nie zagrać, bo fabuła jest, tak jak, mów, tak jak mówię, jest, jest, cię, jest bardzo ciężka i też mam wrażenie, że nie, nie przekona wszystkich do siebie i jest taka, nie chcę powiedzieć rozwleczona, albo w sumie chcę powiedzieć, że jest taka, trochę jest rozwleczona ta fabuła, mam wrażenie. Ale dzięki właśnie tym kreacjom, dzięki Vanessie Kirby yy, ogląda się to z jakimś zaangażowaniem.
Tak, zdecydowanie. Ja też uważam, że jakby ten film jest tak mocnym doświadczeniem, głównie ze względu na Vanessa Kirby, bo LaBeouf, no jakby on jest świetnie obsadzony, ale to jest ta sama rola, którą on powtarza od jakiegoś czasu. Czy to w Słodziaku, czy to w Sokole z masłem orzechowym, prawda?
Trochę tak.
To jest ten sam typ postaci i on jest stworzony do grania tych postaci.
Mhm.
No niestety, prawdopodobnie już go długo w filmie, w filmach nie zobaczymy, przez to, co ostatnio działo się wokół samego aktora. Stety albo niestety, no trzeciej szansy już, już raczej nie dostanie, ale faktycznie, jeśli chodzi...
Kto wie?
<laughs> Ale jeśli chodzi, jakby Vanessa Kirby super, bo to jest coś nowego, bo ona jakby w szerokim kinie poznali się ją za sprawą filmów akcji, prawda? E, jakby taki standardowy widz poznał ją za sprawą filmów akcji, ale tak naprawdę to jest coś więcej. Ona ma naprawdę spory potencjał.
No, no niekoniecznie, nie, nie, niekoniecznie, nie, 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 nie mogę się zgodzić, bo mam wrażenie, że ten masowy widz właśnie dzięki za sprawą Netflixa poznał ją głównie jako księżniczkę Małgorzatę w The Crown w pierwszych dwóch sezonach, gdzie też była fantastyczna.
No. No okej, no okej. Mhm, okej. No, a Shia LaBeouf, no to jest aktor Stworzony do tego typu ról, ale on po prostu nie dał, no nie dał nic nowego, czego byśmy nie wiedzieli, że potrafi nam dać, prawda?
No tak. Ale fajnie działał, ale fajnie działał w relacji z Martą, ta jego postać.
Ja bym jeszcze... Tak, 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 tak. E, wiesz co? No i może, bo tak, bo to jest film Kornéla Mundruczó i e, Katy Weber, dwójki e, węgierskich twórców. E, no i oni już współpracowali ze sobą przy wielu okazjach, ale ja bym chciał ten film porównać, bo to jest taka trzecia ewolucja tego Pokemona, e, bo, bo e, mamy sobie, to jest tak, to jest film bardzo niezależny, prawda?
Okej.
W duchu filmów niezależnych i tak jak e, pier- le, na przykład patrz, bo mamy sobie e, Gretę Gerwig i Noah Baum, Baumbacha, prawda?
Mhm.
On, jakby to tworzą bardzo podobne filmy i jeśli Lady Bird to była było pierwsze stadium tego Pokemona, e, historia małżeńska była drugim stadium, no to cząstki kobiety były na pewno trzecią ewolucją, więc <laughs> jeśli chcielibyście e, porównać...
To jest tego typu film właśnie.
Tak, jakbyście chcieli porównać coś, jakby przy, przy, przyłożyć inny film do tej miary, no to myślę, że tak, że jakby to jest... Um, Cząstki kobiety to jest film dla ludzi, którym na przykład bardzo do gustu przypadła historia małżeńska, ale jeszcze mocniej przesunięty w stronę tych wewnętrznych rozterek i pokazujący emocje, ale wewnątrz bez ich nadmiernej ekspresji, tak jak właśnie w historii małżeńskiej.
Mhm.
Więc to jest, nie jest prosty film, nikt nie mówi, że jest, ale też nie możemy powiedzieć, że jakoś specja- szczególnie ciężko się go ogląda, no bo nie.
Zdecydowanie nie. Mam wrażenie... Tak, oczywiście ten film ma dłużyzny, ale jest zdecydowanie wartościowym seansem i to nie jest tak, że spłynie. Ja musiałem chwilę dojść do siebie po tym, po tym seansie, bo y, jednak zostaje on z tobą na dłużej. To nie jest jeden z tych filmów, który możesz obejrzeć i, i o nim zapomnieć, tylko tutaj faktycznie twórcy mieli coś do powiedzenia, mieli do opowiedzenia historię, tragiczną historię, o których, o której rzadko się mówi w kinie w ogóle szeroko pojętym, więc bardzo dobrze, że taki temat został podjęty tutaj przez, przez twórców i faktycznie zostaje, zostaje to i daje dużo do przemyślenia dla, dla widza.
Mhm, zdecydowanie. Wiesz co, tutaj może już zmierzajmy w stronę podsumowania.
Mm, tak, zdecydowanie.
Największą zaletą tego filmu jest aktorstwo, zdecydowanie. O, dużą zaletą jest też według mnie te pierwsze trzydzieści minut, które w niesamowicie y, obrazowy sposób pokazują, jak wygląda faktycznie poród, z czym jest związany, jak kobie- z czym kobieta sobie musi radzić podczas y, porodu.
Mhm.
I też mimo tego, tego naturalizmu y, było to wszystko przedstawione w bardzo ciepły sposób, pełny uczucia. Y, I to jest coś naprawdę fantastycznego. Przemowa, finałowa przemowa naszej głównej bohaterki też była fantastyczna. No i wydaje mi się, że na pewno jest to film warty uwagi wszystkich tych, którzy na Netflixie nie szukają wyłącznie seriali dla nastolatek i filmów akcji kategorii B.
<laughs> Zdecydowanie. To cóż, chyba nie mam nic więcej do, do dodania, idealnie to podsumowałeś, <laughs> więc jakby czekamy na was w komentarzach. Dajcie znać, czy oglądaliście Cząstki kobiety, które są od siódmego stycznia na Netflix, można je obejrzeć. Jesteśmy bardzo ciekawi też waszej opinii właśnie, bo jest to film warty dyskusji, o którym warto rozmawiać na pewno, taki, który na pewno coś jakby wnosi do, do, do ogólnej dyskusji publicznej. Także czekamy na was i pamiętajcie też, żeby wpadać na nasze socjale. A my się widzimy w następnych odcinkach i już chyba będziemy zmierzać powoli do podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego.
Dokładnie. Dokładnie. Dziękujemy wam za dzisiaj. Widzimy się następnym razem. Cześć.
Cześć.